Przyczumuj do upiornego ostrza. Cokolwiek on planuje, musimy być gotowi.
Psst. Tutaj.
Haha, cóż, nadszedł czas. Od tego zależy wszystko, Jak, chłopcze.
Powodzenia, Jak. Pomogę ci, gdy skończę z piekielnym kotem.
Namierzyli nas z działek! Poruszaj się trochę, żeby je zgubić! To cię nauczy! Uwędzony jak szyneczka!
Znowu ruszamy do akcji, przyjaciele! Znowu!
Jeszcze jedną Uderzenie i to coś rozpadnie się pod nami na kawałki. Ostrzał! Ostrożnie! Mam ograniczoną ilość części zapasowych. Wiesz?
Znowu ruszamy do akcji, przyjaciele! Znowu!
To cię nauczy!
Ostrzał! A, raczej nam się nie uda! Uwędzony jak szyneczka. A, raczej nam się nie uda! Ostrożnie! Mam ograniczoną ilość części zapasowych.
Ten kryształ pochłania mnóstwo energii. Rozpoczyna jakąś reakcję łańcuchową. Im więcej energii wchłonie, tym potężniejsza reakcja. Jak tak dalej pójdzie, reakcja może zniszczyć cały świat.
Znowu ruszamy do akcji, przyjaciele! Znowu!
Chyba przyda wam się podwózka.
Teraz idzie.
Feniks, co ty wyprawiasz?
Przykro mi, druhu, ale nie możemy pozwolić, żeby Skyhit przyssał się do ekordzenia. Poza tym, jeśli nie ja to załatwię, to kto?
Feniks! Nie!
Nie ma innego wyjścia. Ja to zacząłem, a więc muszę to zakończyć. Jak, dobrze się z tobą latało. Opiekuj się Kirą, dobrze? A teraz Skyhit albo kimkolwiek jesteś, zobaczymy, jak latasz z ostrzem w sercu! <laughs>
Feniks!
Na moje wąsy! On to zrobił! Behemot zniszczony! A to oznacza, że można go zniszczyć. Uważaj, Skyhit! To za Feniksa!
Tylują mroczne eko z powietrza. Wypróbuj nową broń.
Hej, a niech ktoś powstrzyma te obroty! Już mi wywinęło futro na drugą stronę! Masakrują nas!
Nie! Mroczne eko jest wieczne! Jest najpotężniejsze!
Patrzcie na to!
Słyszycie? Rdzeń odzyskał równowagę. Odczyty są w normie. Pryzmat jest stabilny, a rdzeń przekazuje energię. Wkrótce ekoujścia na całym świecie znów się otworzą. Gdyby Feniks mógł to zobaczyć.
Był dobrym człowiekiem.
Oj, straszna szkoda.
Feniks poświęcił się za nas wszystkich.
Wedle najnowszych danych burze i trzęsienia ziemi szybko wytracają impet. Wszystko szybko się stabilizuje. Rany!
Kiro! Przez ciebie...
Płynie ekoenergia.
Chyba zamieniasz się w ekowyrocznię, moja droga.
Wielka rzecz! Kiedy ja się naprawdę wkurzę, potrafię się zmienić w potężnego 5-metrowego potwora.
<laughs> Raczej w 3-metrowego, ale wolę cię małego pomarańczowego.
I takim też lubią mnie dziewczyny.
Rozbitku, Jak ci na imię?
Ludzie zwali mnie Tim.
Cóż, razem z Timem odczytaliśmy symbole na rdzeniu. Krąg wewnętrzny planety łączył się z innymi liniami energii. Największa z nich prowadzi nad krawędź.
A to znaczy?
Że czeka nas misja poszukiwawcza. Ciekawe, co tam znajdziemy.
A nie możemy poświętować zwycięstwa właśnie tutaj?
Mamy lecieć nad krawędź?
To może być wielka przygoda. Może zechcecie do mnie dołączyć.
Cóż, skoro dotarliśmy aż tutaj, a ja właściwie nie planowałem wakacji.
Zaraz, chyba nie ustalacie niczego beze mnie, co? Następnym razem chcę głosować!
Jasne, Dax. Kto głosuje za wyruszeniem na nową przygodę, podniesie rękę.
2 na 1, koniec. Przegrałeś!
Heja, heja! Macie szczęście, że nie zmieniłem się w potwora. To naprawdę mnie wkurzyło. Dobra, jasne, rozpoczynamy nową przygodę, ale tym razem wezmę torebkę na pawie. I trochę gazetek. I może tę seksowną piratkę? O, no i poduchę. Od tych podróży boli mnie ogon. I więcej przegryzek. Przyda się ta torebka. I specjalny grzebień do czesania sierści, kiedy zmienię się w mrocznego potwora. No i oczywiście muszę zabrać mojego miśka prekursora. Bez niego nie śpię. I pigułki na pierdzenie. O, bez nich raczej nie dałbym wam zasnąć. <laughs> A, tak, byłbym zapomniał. No i oczywiście zabieram konsolę prekursorów, którą zrobił Tim. I grę wyścigową Jak X. I trymer do wąsów. Hej, macie gumę do żucia? Odtyka uszy przy lądowaniu.